Jeżeli chodzi o zakupy ubraniowe, to jestem dosyć oszczędna, chyba że coś mi się faktycznie jakoś bardzo podoba, a no, jeżeli chodzi o jakieś takie większe wyjścia, to wypożyczam rzeczy, a nawet nie ja wypożyczam, tylko moja koleżanka Iza je <laughs> wypożycza dla mnie, więc raczej jestem zdecydowanie oszczędna.
Ale typ osoby, która lubi bardzo chodzić na zakupy, czy tak sobie? Że właśnie wiesz, czy to jest oszczędność, ale szukanie ofert jakichś ciekawych, wiesz, czy raczej omijanie zakupów?
No nie no, wiadomo, że oferty są dosyć fajne, <laughs> ale no, chyba jak większość dziewczyn, no lubię ubrania i lubię modę zdecydowanie bardziej niż jeszcze kilka lat temu jakoś do tego dojrzałam, ale nie jest to na pewno jakieś takie moje największe hobby.
A powiedz mi jeszcze, bo ja mam takie wrażenie, że wiesz, ty miałaś swoją wielką przemianę w serialu, ale chyba ta twoja przemiana też się nieco przełożyła na ciebie, bo ja pamiętam, że kiedyś ty nie byłaś tak, wiesz, zawsze ubrana, uczesana.
No nie byłam, a teraz też nie zawsze jestem, tylko wiem, kiedy powinnam być. <laughs> Powiedzmy, no tak, no faktycznie, no, bo chyba można to nazwać jakoś tam przemianą, no ale wydaje mi się, że to dotyczy każdego z nas, no bo po prostu ja się zestarzałam <laughs> i znajduję w tym dużo większą przyjemność niż kiedyś. No kiedyś to po prostu zupełnie, zupełnie nie było dla mnie ważne, a teraz to też nie jest jakoś tak najważniejsze, ale trochę ważniejsze niż jeszcze niedawno.